Cześć, siemano, z tej strony Pieczara. Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Gospodarstwo po ojcu. Jak widzicie, przed nami jest piękny bizon. Maszyn nie będę przedstawiać za bardzo, bo mówię i tak będziecie widzieć tylko na początek, bo zapomniałem, to przy was zrobię. Ustawimy sobie saldo na takie 25 tysięcy, żeby było. No zapomniałem po prostu zmienić przed odcinkiem, a chcę to nagrać i dla was wrzucić w poniedziałek. Jeżeli to oglądacie, to jest poniedziałek albo wtorek. Więc co, wsiadamy do bizona, bo trzeba jechać kosić rzepak, jak widzicie stół założony, więc coś się szykuje, tak? No to co, ruszamy. Światła, koguty. Jeżeli będą jakieś małe ścinki, no to niestety to jest wina mapy, bo mapa musi się jeszcze cała wczytać. Co tam jest? Ja mnie tak blokuje. O, wjechałem. Ciekawe, czy ja przejadę tędy. Chyba nie. No nie, nie przejadę. Dobra, trzeba inaczej. No to mamy ten orzepek kosić, widzowie, co tu jest. My mamy wokół gospa cztery pola, coś w tym stylu. Więc będzie ciekawie. Na pewno. Dobra, tak. Rozkładamy bizona. Czemu się nie? Aha. Tak, tak. Koguty wyłączamy. Światła też wyłączamy. No i co? I jazda z rzepaczkiem. Maszyn wam nie będę przedstawiał, no bo i tak praktycznie każdą maszynę będziecie widzieć. Więc nie ma co też przedstawiać wam maszyn i tracić na to 5 minut, skoro w tym czasie można skosić praktycznie całe pole. Oczywiście dziękuję wam za aktywność pod ostatnim live'em, bo było bardzo dużo osób i dużo łapek w górę było, dużo subskrypcji doszło. Więc mam nadzieję, że tak będzie dalej, bo chcę rozwinąć ten kanał, nie ukrywam. Więc mam taką nadzieję, że będziemy rozwijać się dalej w takim tempie, jaki jest. Będzie może jeszcze lepsze tempo.
Bo chcę trochę też rozwinąć ten kanał. Będę się starał odcinki rzucać dwa odcinki w tygodniu, bo teraz szkoła się zaczęła. Więc trochę to przeszkadza, ale postaram się wrzucać. Jeżeli coś będzie mi wypadnie czy coś, no to dam znać wam na Discordzie. Link do Discorda oczywiście się znajduje w opisie, więc zapraszam. No i tak z takich informacji tyle, no. Mam nowy komputer, więc jakość odcinków jest lepsza, tak? Nie będę ukrywał. Live'ów też, zresztą na ostatnim live'ie to się przekonaliśmy sami. Znaczy ja się przekonałem już wcześniej, bo Spidermana grałem na ultra. No to oddaję. Tylko mówię, niektóre z tych maszyn, które tu mam aktualnie, to mają takie coś, że lagują. Znaczy w logach sypią, nie? No to przeszkadza to trochę. No ale co poradzimy, takie są modyfikacje do Farminga 22. Czemu te lusterka w tym bizonie nie działają? Ja tego nie pojmuję. No komuś się nie chciało robić. Musimy se rzepek powoli. Nie śpieszy się. Ja też zapraszam na live, bo tam prawdopodobnie też będziemy na tej serii grać, bo jeżeli byśmy mieli tylko tu grać, no to wam powiem, że to trochę ta seria by zajęła, nie ukrywam. Trwałaby za długo, a tak na live'ach to będziemy misje robić, zarabiać pieniądze i tak dalej na misjach. No oczywiście na razie koszenie, tak, bo inne misje nie wchodzą w rachubę. Bo pola są za duże po prostu. No jak ładnie się ugniata to wszystko. Jeżeli ktoś będzie ciekawy, jaki mam komputer, jakie komponenty, to wszystko będzie podane w opisie, albo też jest w informacjach kanału.
I też tu mam taką już myśl. Na pewno w pierwszym sezonie tym nie pojawią się krowy, no bo nie mam łąki. Na razie nie będę kupował łąki, bo trzeba nasiona kupić, opryski, nawozy, no bo wiecie, lato trzeba siać, tak. Dajcie też znać, co mam posiać na tych polach, bo mam ich, zaraz wam powiem ile. No, nie powiem, bo jest za dużo metrów. To powiem wam, jak będzie jakiś w miarę prosty kawałek i wtedy sobie zobaczę. Oczywiście z tej serii też będą timelapsy, nie będzie non-stop gadania, bo samemu gadać tak non-stop to też nie wypada. Więc będą timelapsy z takich prac bardziej takich nudnych, nie? No koszenie, opryski, okej, nawozy. Ale na przykład orka czy coś, to wiadomo, będą timelapsy albo będzie początek z głosem, a później będzie timelapse. Żeby też was nie przynudzać, a też żebym ja se gardła nie zdał. <laughs> Bo to różnie bywa. Więc na razie wszystkie pola mamy wokół gospy, więc pola mamy blisko. Jeden z plusów w sumie. Ja się może przeciął tak w połowie, żeby to szybciej szło. Ale kabina się rusza. No tak myślę. Tak z 6 ton, 4 nakosić, to byłoby dobrze z tego pola.
Oczywiście dajcie się możecie dać znać w komentarzu, jak wam się podoba nowa jakość, czy jest płynnie. Oczywiście miejcie to na uwadze, że YouTube potrafi jakość psuć trochę, więc ja nagrywam 720p 60 fps i mam stałe 60. Więc jeżeli coś jest nie tak, to znaczy, że YouTube coś podwala z nagraniem, więc pretensje miejcie do YouTube'a, nie do mnie. No i tak koszenie idzie w miarę, wam powiem. Będzie trzeba podjechać. Można w sumie jedną przyczepą podjechać, bo to i tak jest blisko gospy, to będzie się woziło. W sumie przyczepa wchodzi tam chyba 6 ton, więc dwa zbiorniki do silosu. Ogólnie podoba mi się te ścierniska, co gram, bo są takie chwasty, nie chwasty. Ale to obstałem, że to jest niepryskane. Ale w kukurydzy będzie ładnie to wyglądało, bo w kukurydzy mam takie ściernisko, że po skoszeniu nawet zostaje takie ziele, nie ziele. Więc no ja chcę kiszonkę czy koszenie na ziarno, no ale to wiadomo, że nie teraz. No bo nie mamy siewnika, bo nie mamy siewnika do kukurydzy. Krowy niestety będą jadły na razie samo siano, bo nie mamy paszowozu też, trzeba będzie kupić. Więc tu jest dużo takich rzeczy, które trzeba kupić. Ale to chyba 6 ton w rzepaku tego nie będzie. Ja sobie teraz tak patrzę. Ja gram oczywiście na poziomie normalnym, nie na łatwym, więc też trochę tu wyzwania będzie. Na tym poziomie. Rolmako. 8 na godzinę jedziemy. Bizonem. 83%. Oczywiście najpierw musimy wykosić wszystkie zboże u siebie, żeby rzepaki zasiać, bo tu jęczmień będzie najprawdopodobniej. Więc trzeba ogarniać.
Jeden zbiornik to będzie, ale dwa no to nie będą z tego pola. Na pewno. To się przyciągnie jedną przyczepę. Już nie ma co ciągnąć. Oczywiście mamy silos, 25 tysięcy litrów. Wszystko chyba w silos będę sypał, bo trzeba na razie to wszystko trzymać w silosach. Najwyżej coś tam wysypię na ten, no do hali tutaj, tam jest taka jedna hala. To się wysypie na halę. Więc już takie tego, co będę miał najwięcej, no bo mam dwa pola owsa i jedno pole chyba pszenicy, jak dobrze pamiętam. Więc... A jeżeli będziecie się zadawać pytania, czemu mnie nie było, no to z powodu tego, że miałem za sobą komputer do nagrywania. Ten już jest o wiele lepszy. Więc lepsza jakość, tak jak mówiłem, będzie lepsza jakość odcinków. Więc tak to będzie wyglądało. Szkoda, że wam nie oddaję takich kolorów, jak ja mam na monitorze, nie? Bo to tak przepięknie wygląda. Ciekawe, czy wykoszę wszystko. Dobra. Dobra, zadanie będziemy gasić, a później go odpalić to. Okej, i teraz tak, schowaj rurę. Aha. A czemu tu rura nie jest? Czyżby coś się zepsuło w kombajnie? Teraz podjedziemy traktorem. No i właśnie mówię, ten Ursus laguje, nie widzowie? Takie są modyfikacje do tego farminga. A i coś jest z tym kombajnem. No schowaj. Ale czemu nie chce wyjść? Hydraulika chyba poszła. No a jak?
Hydraulika poszła. No to niestety takim akcentem musimy zakończyć pierwszy odcinek z serii Gospodarstwo po ojcu, no bo niestety kombajn się zepsuł, nie wiem, najprawdopodobniej chyba będzie trzeba wymienić kombajn. Oj, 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 no to, że takie problemy w pierwszym odcinku się pojawiły? No trochę źle. A był sprawny, nie? No kurczę, tak jest z tymi polskimi maszynami. Więc co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć, siemano, elu!